W obecności tu Mirka Jakubczyka. Dziękuję Wam za wspaniałą walkę. Chodzi o to, żeby było więcej, ale przechodzimy dalej. W wyniku tych rozgrywek w grupie pierwszej pierwsze miejsce zajął OSP Mirków. Brawo. Tak. Drugie.
Czy podium robimy, czy tak?
No.
Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam bardzo za to i tak jak powiedział Pan Zygmunt, wszystkiego dobrego, może dla najmniejszej to, największej to dla najmniejszej. Jeszcze dyplom. Proszę bardzo, a tutaj koleżanka najstarsza reprezentuje Was, także wszystkiego dobrego.
Drugie miejsce OSP Lubczyna.
Brawo!
Brawo.
Widzicie, wielkie gratulacje, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia za dyplom. Proszę bardzo.
Trzecie miejsce OSP Wieruszów. Brawo.
O, proszę bardzo. Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam bardzo, gratulacje.
I dyplomik.
Brawo, i dyplomik. Wszystkiego dobrego.
I czwarte miejsce OSP Pieczyska. Prosimy.
OSP Pieczyska. Takie najmniej wdzięczne miejsce, ale wszystkiego dobrego w przyszłym roku będzie.
Pierwsze miejsce OSP Teklinów. Brawo.
Radny będzie z Was dumny. Wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie za udział. Proszę bardzo. Puchar dla Ciebie i dyplom. Bardzo proszę.
Drugie miejsce OSP Lubczyna.
Chłopaki, gratulacje.
Nie wszyscy zgarnęli jedno, pomieszało się, nie?
Także dzisiaj będziecie mieli się czym pochwalić na zebraniu wyborczo-sprawozdawczym.
Tak.
Sprawozdawczym wyborczym to dla najmniejszego dla Andrzejka.
Trzecie miejsce OSP Jutków. Brawo.
O, proszę bardzo. Wszystkiego dobrego. Tutaj nowy prezes was się będzie pewnie cieszył. Proszę bardzo. Dla dziewczyny, może tak, dla dziewczyny puchar i dla chłopaka dyplom. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy Wam bardzo.
I czwarte miejsce OSP Chobanin.
Blisko strefy medalowej, bez pucharu, ale dziękujemy bardzo.
Tak.
Najważniejsze to jest start. Stanowili dla mnie punkt, mówię, takich sportowców, na jakich patrzyłem wcześniej, czyli na Andrzeja Grubbe, wygooglujcie sobie, i na Andrzeja Kucharskiego, wygooglujcie, na Leszka Kucharskiego, wygooglujcie sobie i zobaczcie, jakiej rangi byli to sportowcy i jak pokornie podchodzili do tego sportu, jakie sukcesy zdobywali i takich sukcesów Wam życzę. Także jeszcze raz dziękuję kibicom, dziękuję zawodnikom i też dziękuję bardzo serdecznie organizatorom. Wielkie dzięki, brawa dla Was.
Panie burmistrzu.
3, 4, 5 reporterów, ale i tak jest nas większość.
Pięknie, ja dziękuję pięknie.
Dobra. Dziękujemy bardzo, brawo dla fotografów. Oni nie dostają nigdy braw.